Witamy serdecznie. Łuki serię sprezentuje.
Kurde.
O, mam dobrego.
Jest. Kolejna fajna ryba. Hej, hej, ławica, witajcie w kolejnym filmie. Zanim przejdziemy do ostatnich tygodni z mojego wędkarskiego życia, czas rozwikłać ostatni konkurs. Zwycięzcą kołowrotka Racer jest Eryk. Wyświetla się wam jego komentarz. A teraz czas przejść do kolejnego konkursu. Słuchajcie, tym razem konkurs na wędkę Cicata Pro Zander z Mistrala. Zasady konkursu. Słuchajcie, wystarczy napisać waszą ulubioną rybę i dlaczego jest waszą ulubioną.
A ja mogę powiedzieć, jaka moja ryba jest ulubiona?
No powiedz, powiedz.
Paluszki rybne.
A do wygrania wędka, na którą już złowiłem parę fajnych szczupaków w tym sezonie, znaczy w sumie w tamtym, bo w tamtym sezonie łowiłem. Marcinek znowu włączył muzykę, także już przejdźmy do odcinka głównego. Ostatnie tygodnie były bogate w wyjazdy wędkarskie. Zacznijmy jednak ten odcinek od wypadu na okonie z Łukim, gdzie najpierw zaczynamy łowić z pomostu, a później szukamy ich w woderach w rzece.
Co okulary do zdjęcia założę.
Czemu?
Kobiety zobaczą moje oczy i się zakochają jeszcze we mnie.
Tak.
Nie?
Pokaż oczy.
Pokaż oczy jak diamenty.
O, Kubi Bubi.
Od prezesa.
Tak? 11. 12. 15. 19. 20. O, mam dobrego. 30, ty. Poważnie. A spiął się. Dzisiaj jesteśmy w Gdańsku, w jednym z moich ulubionych miast w Polsce. Będziemy łowić dzisiaj okonie. Sięgam po dropshota i łowimy. Tym razem, jak widzicie, Gdańsk. Początek nie był prosty, trzeba było namierzyć te okonie, nie wszędzie stały. A w tym akurat miejscu, które teraz widzicie, udało się namierzyć te okonie. I dropshot się bardzo skuteczny okazał właśnie w tym miejscu. Natomiast pewnie zauważyliście też, że mam nowy sprzęt. Mamy tutaj kołowrotek Xpira 2000 od Delfina oraz wędkę Black Cod do 9 gramów 2,28. Jest. Ładny garbus.
Piękny. Larwa od Cubilures, Tanta. Jest. <laughs> Ciekawe co to za rozmiarek. Taki przyjemny. <laughs> Kolejny. Ten malutki. Dropshot daje radę w Gdańsku. Tym razem rzeka Łyna, z której praktycznie nie mam materiału, gdyż skupiłem się na rekonesansie tej rzeki. Natomiast odcinek, który przyszło mi zwiedzać, był bardzo płytki, bardziej takie kleniowe miejsca letnie. Tam praktycznie życia nie widziałem, aż dotarłem do pewnej rynny, która była bardzo głęboka i okazało się, że stoją tam piękne okonie. Co ciekawe, wzięły również na te robale od Cubilures, także macie je oczywiście w linku w opisie, możecie je kupić, wspierając przy okazji mój kanał.
Zobaczcie, co miał ten głodomor w pysku. O, całkiem spory kawałek okonia.
Czas jednak przejść na większą wodę, na belly boata, zaporówka i szukanie sandaczy. Słuchajcie, no to co się ostatnio wydarzyło na belly boacie, to było coś niesamowitego. Może ja już nic więcej nie dodam. Niech się zaczyna show. Jest. Ale jazda. O kurde. Ale szczupak ty. O, ale mi bije serducho. Ale przegryzie pewnie z moim fartem ostatnio. Bo ma... Jest. Ale jazda.
Jest pierwszy szczupak, no po prostu niewiarygodne. Zawsze jak chcę łowić tu sandacza, to trafia się zupełnie co innego. No ale nic, bardzo cieszy taki przyłów. Zwłaszcza, że ten szczupak już był w świetnej kondycji, jak widzieliście. W ogóle tego szczupaka złapałem na takiej podwodnej górce. Trochę była zarośnięta z tego, co mi Deeper pokazywał. Logiczne, że mógłby tam wstać jakiś szczupak, no i zamiast sandacza się pojawił szczupak. Natomiast na tym łowisku są też piękne sandacze. Chciałbym się chociaż do jednego dobrać. Jest! Kolejna fajna ryba. Sandacz. Sandacz jest. Spadł.